Cześć moi drodzy, Gazeta Lokalna Krotoszyn po raz kolejny podejmuje działania ze spółką Agrointegracja. Z nami prezes tejże firmy Wojtek Styburski.
Witam.
Wojtka już doskonale, moi drodzy, znacie, a my jesteśmy dzisiaj po raz drugi w naszej historii w gospodarstwie Tomka Naglaka w Bułakowie.
Dzisiaj pokazujemy i wdrażamy aplikację, program do zarządzania stadem. Jest to SOL, czyli Stado Online, którego autorem jest Polska Federacja Producentów Bydła. Od samego początku wspieramy działania inwestycyjne, ale takie, które mają swoje podłoże w zakresie innowacji też, innowacji właśnie w rolnictwie. I tutaj bardzo duży nacisk na to, żeby generalnie wyciągać jak najwięcej wniosków z procesów produkcyjnych, żeby podejmować działania optymalizacyjne, czyli w zakresie podniesienia wydajności czy ograniczenia kosztów. Najpierw musimy mieć bazę, musimy mieć wiedzę, musimy mieć wyniki, musimy mieć te statystyki, czyli te słupki. Jeżeli nie mamy dzisiaj narzędzia do tego, które pozwoli nam pozbierać te wszystkie informacje, no praktycznie działamy po omacku. I będziemy starać się jako Agrointegracja, operator grup producentów, wdrażać to na szerszą skalę w innych gospodarstwach.
No to słowo klucz, kochani, na dziś: optymalizacja i o tym sobie za chwilkę porozmawiamy. Wojtku, jak wyglądało wcześniej obsługiwanie właśnie stada bez tych mechanizmów, bez komputerów? Z czym taki rolnik zmagał się, żeby sprawdzić jakość mleka, żeby archiwizować pewne dane na temat młodych cieląt, na temat ich rodziców?
Dzisiaj stado, takie jak tutaj u Tomka, ponad 60 krów dojnych, to jest blisko 150 sztuk w całym gospodarstwie bydła. I dzisiaj każdego dnia, praktycznie każdej godziny zachodzą pewne zdarzenia. Te zdarzenia to są wycielenia, to są inseminacje, to jest jakaś ingerencja weterynarza, to jest korekcja racic, udój 2 razy dziennie, z którego też zbiera się wyniki. Te zdarzenia dzisiaj trzeba archiwizować. Do tej pory rolnicy, którzy podchodzili do tego sumiennie i profesjonalnie, starali się pewne te zdarzenia zapisywać. Natomiast zajmuje to bardzo, bardzo dużo czasu i wymaga niezmiernej sumienności, bo jeżeli dzisiaj pamiętamy, jutro, jeżeli nie zapiszemy, jutro już możemy o tym zapomnieć, tak? No i ciężko potem nam wrócić przy Takich przypadkach, kiedy mamy problem ze zdrowiem albo ze spadkiem jakiejś wydajności, doszukać się, jaki rzeczywiście był problem i co wpłynęło na spadek czy na dany efekt, który w danym momencie występuje.
Bo rozumiem, że tego typu gospodarstwa się po prostu kontroluje pod kątem jakości tego produktu, który trafia na półki sklepowe i także rozumiem, że dla tych organów kontrolnych to też ułatwienie, że rolnicy będą korzystać bądź korzystają już z takich aplikacji.
Dzisiaj, mając bazę, można powiedzieć, wirtualną, cyfrową w chmurze, tak to dzisiaj praktycznie wygląda, no to możemy się posłużyć w każdym momencie, przy każdym zdarzeniu. Dzisiaj na dobrą sprawę w komórce przychodzimy, możemy wyłączyć aplikację i wszystko wiedzieć o tej krowie, czy ona dobrze nie powinna być czasami zasuplementowana, kiedy ma termin na wycielenie.
Boi się troszeczkę, widzę.
Tak, no boi się, bo nie przywitałeś się z nią.
Boi się. No cześć. Okej, czyli tak naprawdę ten system elektroniczny w pełni zautomatyzowany. Mówi się o tym, czy to źle, czy dobrze, ocencie sami. Polska bezgotówkowa, a tutaj tak naprawdę gospodarstwo bez papierów, bo wszystko będzie tak naprawdę dostępne z poziomu tabletu, telefonu komórkowego, laptopa.
Tak, u Tomka już tak działa. Tomek o każdej krowie wie praktycznie wszystko z poziomu właśnie komórki, tabletu czy komputera, który jest zainstalowany w biurze, który zarządza tymi wszystkimi tutaj procesami, żywieniem, dojem, przypomina o inseminacji, o porodach, że do tych pań, które tutaj dzisiaj przeżuwają i tu nas podrywają, będziemy starać się właśnie z poziomu aplikacji wybrać najlepszego partnera, czyli ojca potomstwa.
O, podrywają tutaj nas, widzę.
Dzisiaj w ten sposób jest wszystko zintegrowane, że mamy bazy genomowe, bazy nasienia, knurów o szczególnych cechach i każda ta z tych krów potrzebuje innego dolewu, żeby po prostu ten postęp hodowlany był coraz lepszy.
Wojtek, ja to tak spuentuję troszeczkę żartobliwie, to mamy tutaj tak, pod kontrolą pełną salę porodową, mamy tutaj portal randkowy i tak naprawdę wiemy wszystko o żywieniu, więc chyba nic, tylko polecać takie rozwiązania wszystkim kolejnym rolnikom, którzy będą do waszych grup dołączać.
Tak. Oczywiście, że tak.
Z nami kolejna ciekawa postać, Gosia Skiba z Wyganowa, która wraz z mężem prowadzi gospodarstwo bardzo podobne też do tego, które prowadzi tutaj Tomek Naglak. Też macie swoje spore stado, natomiast pytanie podstawowe, dlaczego zdecydowaliście się na korzystanie z systemu SOL, co ono Wam ułatwia?
No. No przy tylu sztukach jest o wiele łatwiej, jeżeli mąż sam robi pokrycia, o wiele łatwiej jest mu wpisywać wycielenia, potem zasuszenia, kiedy i co, także łatwiej jest ogarnąć.
Jasne, poza oszczędnością czasu, bo to niewątpliwie jest istotna sprawa, jakieś jeszcze konkretne argumenty?
To, że nawet córka z nim wprowadza wycielenia Wprowadza pokrycia, także no 13 lat ma i ogarnia z nim razem wszystko, także
I to jest, słuchajcie, ciekawostka, bo to tak naprawdę można powiedzieć, że obsługa tego systemu no dziecinnie proste, skoro nastolatka potrafi sobie z tym poradzić.
tak. No teraz nastolatki mają komputer to w małym palcu, także on robi to z chęcią, pokrycia wpisuje numery byków, nazwy, także działają razem z tatą, im to idzie bardzo sprawnie.
Co byłoby bardziej przydatne jeszcze do obsługi weterynaryjnej, tutaj do doktora, który serwisuje stado? Jakich elementów, jakich zapisów, jakich wyników spodziewałby się jeszcze, żeby też wykorzystać do swojej pracy i też do tego, żeby lepiej serwisować i zarządzać tym stadem?
Już te narzędzia, które zostały stworzone, są bardzo pomocne, bo troszkę czasy się zmieniły. Kiedyś było mniej krów, ludzie pamiętali te krowy, wiedzieli, co im dolega, co z nimi robić. Teraz jest ich coraz więcej i problemy zarządzania stadem, organizacji są jednymi z głównych problemów, które przynoszą największe straty tak naprawdę. Dzięki tym narzędziom możemy wcześniej pobudzać krowy w celu ich zacielenia, sprawdzać zdrowotność narządu rodnego, a w konsekwencji możemy uzyskać zdrowsze stado, ponieważ krowy zacielane później często chorują na wszystkie te inne choroby okołowycieleniowe, ketozy, stłuszczenia wątroby, więc te narzędzia, które są już bardzo pomocne. Tak samo analiza wyników mleka. Możemy szybko weryfikować krowy z chorobami metabolicznymi. Myślę, że też te zakładki dotyczące zdrowotności stada, gdzie można zapisywać, jakie zostały wykonane tutaj ruchy odnośnie leczenia tych zwierząt, są też bardzo istotne i można pewne rzeczy tutaj dotyczące profilaktyki, wykonywanych zabiegów, na przykład szczepień lub takich jakichś działań profilaktycznych związanych z odchowem cieląt, też są takimi aspektami, które można by poruszyć, można by się jeszcze jakoś zastanowić, czy rozszerzyć tutaj te funkcje tego programu.
Gdy przejmowałem gospodarstwo w 2015 roku po rodzicach, mieliśmy małą, małą produkcję, bo stado liczyło około 30 sztuk bydła, także no, przez te 4 lata myślę, że dosyć sprawnie poszło z rozwojem tego gospodarstwa.
Spoko. Czyli tak, rozwijasz się bardzo intensywnie, stawiasz też na nowe technologie, pracujesz z agrointegracją. No i pytanie, co dają grupy producenckie ogólnie rzecz ujmując rolnikom, nie tylko młodym?
Współpracuję już długi czas, jestem zadowolony z tej współpracy. No, daje wiele rozwiązań, wiele pomysłów takich innowacyjnych. Ta agrointegracja, wiele wskazówek.
Są ważne gdzieś tam szkolenia, spotkania. No myślę, że warto tutaj współpracować z nimi.
Okej, a sensu stricte zapytam Cię o temat związany już z samym funkcjonowaniem tej aplikacji, z której korzystasz, no bo szeroko o tym było mówione w środku w biurze. Czy to jest dla Ciebie przede wszystkim komfort polegający na oszczędności czasu?
Tak, aplikacja SOL jest bardzo, bardzo dobra, jeżeli chodzi o oszczędność czasu, ale przede wszystkim o precyzję różnych zabiegów. Jest mniej, nie ma możliwości takiej pomyłki, jak to było kiedyś, kiedy pisaliśmy wszystko gdzieś tam w zeszytach, na kartkach. Teraz jest to wszystko w komputer wprowadzanie w systemie i mamy już od urodzenia małego cielaka, już mamy wprowadzony jego numer i z upływem miesięcy, kiedy ten cielak dorasta, wiemy, w którym momencie go szczepić, w jakim miesiącu on jest gotowa później jako jałówka już do pokrycia. Wszystko jest, w każde zdarzenie danej sztuki jest zapisywane w programie. Gdy jałówka już zostanie pokryta, no to wiemy, kiedy później jest prognozowane wycielenie, wszystko głosi system, dostajemy informację na telefon SMS-em, także no tutaj jest to duży plus korzystania z tej właśnie aplikacji, z tego systemu SOL.
No to świetnie, no to myślę, że na koniec możemy polecić to wszystkim rolnikom, którzy jeszcze się wahają, zastanawiają, czy szukać tych innowacji. Agrointegracja daje Wam to na tacy w powiązaniu z Federacją Producencką. No a Tomek Naglak jest żywym przykładem tego, że można iść duchem czasu, można się rozwijać i również stworzyć takie warunki, żeby z poziomu komputera wiele rzeczy załatwić.